Polskie Radio PIK. Rozmowa dnia.
Minęła 8:30, przy mikrofonie Michał Jędryka, a gościem w naszym studiu jest dzisiaj pan Marcin Sypniewski, polityk Konfederacji, wiceprezes Partii Wolność. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Oglądał pan mecz polskiej reprezentacji wczoraj?
Myślę, że to jest jeden z takich meczy, który warto wyrzucić sobie z pamięci. Niestety fatalnie zaczynamy te mistrzostwa. No, ciężko będzie niezmiernie w następnych meczach.
No właśnie, a czy sądzi pan, że mecze mają jakieś znaczenie polityczne albo mogą mieć?
Na pewno dla nastrojów społecznych mają, no bo ciężko się cieszyć oglądając, jak nasza reprezentacja, która, no nie ukrywajmy, jest dużo lepsza niż reprezentacja Słowacji, jeżeli na papierze, jeżeli przegrywa mecz i to w takim stylu bardzo złym. Także nastroje niewątpliwie się nie polepszyły po tym meczu.
A nastroje mogą mieć wpływ przynajmniej w społeczeństwie demokratycznym na politykę.
Dokładnie. Natomiast no, oczywiście ciężko jest winić za tą porażkę rząd. <laughs> No, tutaj nie jest to wina ani rządu, ani opozycji, tylko niestety piłkarze no, zagrali dużo poniżej oczekiwań i ciężko było na to patrzeć w niektórych momentach.
Przejdźmy do rzeczy poważniejszych, takich jak na przykład wybory w Rzeszowie. Wygrał kandydat opozycji Konrad Fijołek. Wygrał w pierwszej turze, zyskując prawie 57% głosów. Ewa Leniart, kandydatka Prawa i Sprawiedliwości, uzyskała 23% głosów, a kandydat Konfederacji Grzegorz Braun 9%. Czy to jest taki wynik, który Konfederację satysfakcjonuje? Czy to jest wynik, który, co do którego chcielibyście mieć więcej?
No, niewątpliwie zawsze chcielibyśmy mieć więcej, natomiast to jest wynik, który nas satysfakcjonuje. To jest potwierdzenie tego, że Konfederacja jest, używając tej terminologii piłkarskiej, w ekstraklasie partii politycznych. Jest to wynik dobry, który potwierdza nasze notowania, które gdzieś są w okolicach 9% w tej chwili. Taki wynik, gdyby się przełożył, chociaż rzeczywiście wyborów samorządowych nie można na wybory ogólnopolskie przekładać, gdyby się przełożył na wybory sejmowe, dawałby nam około 40 posłów. To by był wynik 4 razy lepszy niż w ostatnich wyborach. To były bardzo ciężkie wybory, dlatego że widać było po wyborze pana Fijołka, który, no nie oszukujmy się, nie jest jakimś pierwszoligowym politykiem, nie ma wielkich zasług dla Rzeszowa, że to były wybory pod hasłem, żeby nie dopuścić PiSu do władzy. Taka, widać, że ta część wyborców się zmobilizowała. No i opozycja odniosła tu sukces. Natomiast wydaje mi się, że nie można tego przekładać na sprawy ogólnopolskie. No, tutaj wybory lokalne mają, wybory samorządowe mają swoją specyfikę. Były to wybory w dużym mieście i tam wiadomo, że Platforma i jej koalicjanci są silniejsi niż na prowincji.
Przejdźmy do spraw ogólnopolskich, czy nawet ponadogólnopolskich. Zbigniew Rau, minister spraw zagranicznych, mówi, że w sprawie Nord Stream 2 Niemcy poświęcili interesy i wartości wolnego świata dla współpracy z Rosją. Zgadza się pan z takim postawieniem sprawy?
No, niestety ta sprawa Nord Stream 2 pokazuje też słabość polskiej dyplomacji, dlatego że nasz najpotężniejszy sojusznik tutaj zbytnio nie zareagował i mieliśmy prawo.
Najpotężniejszy sojusznik już chyba nie jest naszym najpotężniejszym sojusznikiem.
No, tak się wydaje, natomiast no, dotychczas cała polityka zagraniczna Polski była skupiona wokół Stanów Zjednoczonych i mieliśmy prawo oczekiwać, że w tak ważnej sprawie staną one jednoznacznie po stronie Polski. Natomiast tak się niestety nie stało. I dla nas jest bardzo złe, kiedy Rosjanie robią interesy z Niemcami i to zawsze było złe. I akurat w tej kwestii powinniśmy domagać się, żeby ta decyzja została zmieniona. Powinniśmy naciskać też na Amerykanów. Jeżeli oni nas poważnie mają traktować, no to w takiej sprawie nie mogą postępować wbrew polskim interesom.
Tymczasem daje się zaobserwować pewien zwrot w polskiej polityce zagranicznej. Nie wiem, czy to, na ile to jest zwrot taki bardzo oficjalny, ale na przykład mamy wizytę ministra spraw zagranicznych w Chinach, mamy deklarację, że 17 państw z wschodnich państw Unii Europejskiej może współpracować z Chinami. Mamy wizytę Andrzeja Dudy w Turcji i zakup tureckiej broni. Czy to jest dobry kierunek?
Tak, to jest bardzo dobry kierunek. Konfederacja od zawsze mówiła o tym, że polityka zagraniczna nasza powinna być polityką wielowektorową. Niestety mamy takie położenie na mapie, że nie możemy skazywać się na współpracę tylko z jednym sojusznikiem, który w dodatku jest dosyć daleko i jak widać ma głównie swoje interesy, nie będzie bronił naszych interesów i w związku z tym powinniśmy szukać innych rozwiązań. I akurat ten kierunek, który ostatnio widać, my chwalimy. No pytanie tylko, czy będzie kontynuowany, czy tutaj polska dyplomacja nie zostanie nagle zawrócona i przywrócona na jedyne słuszne tory, którymi szła przez ostatnie lata. Był to zły kierunek ten, który się odbywał w ciągu ostatnich lat.
Pojawiła się jeszcze jedna koncepcja. Konserwatywny senator Jan Filip Libicki napisał w takim felietonie umieszczonym w internecie, że można by zrobić inaczej, że można by w tej chwili, ponieważ znaleźliśmy się właśnie na linii interesów niemiecko-rosyjskich, to żeby nie zostać przehandlowanym przez Niemców Rosji, przyjąć euro. Jak pan sądzi, byłby to dobry ruch?
No nie wydaje mi się, no tutaj stalibyśmy się znowu męczennikiem, licząc, że ktoś to zauważy. Także wydaje mi się, że to, jaka waluta będzie w Polsce obowiązywać, nie ma zbytniego znaczenia. No poza tym w ten sposób tracilibyśmy resztki suwerenności. To byłoby w ten sposób jak w dawnych czasach, kiedy Niemcy od nas czegoś chcieli i wówczas jeżeli mielibyśmy mieć nadzieję, że jeżeli spełnimy ich warunki, to oni zostawią nas w spokoju. Natomiast wiadomo, że jeżeli komuś daje się palec, to bierze później całą rękę i dlatego uważam, że tą drogą na pewno nie powinniśmy iść.
Skoro pan wspomniał o suwerenności, minister spraw zagranicznych Niemiec Heiko Maas postuluje zniesienie weta w Unii Europejskiej. To krok zapewne w stronę pełnej hegemonii Niemiec, ale myśli pan, że może do tego dojść?
Ciężko powiedzieć. Niestety my byliśmy chociażby przeciwko temu ostatniemu funduszowi zadłużenia, który tak naprawdę wiąże nas bardzo, dlatego że jeżeli jesteśmy zobowiązani do spłacenia wspólnego długu, jeżeli godzimy się na wprowadzanie wspólnych unijnych podatków, no to w ten sposób cementujemy Unię jako organizację biurokratyczną i to jest kolejny krok. Niemcy od dawna nie ukrywają, że traktują Unię Europejską jako swoją spółkę z ograniczoną odpowiedzialnością i my jesteśmy temu projektowi jednoznacznie przeciwni. Dla nas Unia Europejska powinna być wspólnotą wymiany towarów, przepływu osób, powinna służyć tym celom, które Polacy doceniają. Doceniają to, że można jechać za granicę, czy pracować, czy na wypoczynek, że można tam sprzedawać swoje towary, że można tam konkurować z zagranicznymi firmami. Natomiast wydaje mi się, że bardzo mała część Polaków chciałaby Unii Europejskiej rządzonej przez Niemcy, która służy głównie interesom niemieckim.
No właśnie, powiedział pan, że Polacy doceniają przepływ osób, doceniają to, że można jechać chociażby na wakacje do krajów Unii Europejskiej, ale teraz w tym kontekście pojawia się nowy pomysł Unii Europejskiej czy Komisji Europejskiej, paszport covidowy. Czy też Polacy docenią?
No w ten sposób te korzyści płynące z Unii Europejskiej niewątpliwie upadłyby i myślę, że duża część osób by przestała te korzyści zauważać. My uważamy, że wprowadzanie paszportów covidowych jest czymś bardzo złym. To jest pomysł w gruncie rzeczy totalitarny, pomysł rodzący skojarzenie z segregacją rasową, z apartheidem. Nie można wymagać od ludzi, żeby ujawniali obcym osobom dane na temat stanu zdrowia, dane na temat tego, jaki zabieg medyczny przeszli, czy jaką szczepionkę przyjęli. To jest dla nas niedopuszczalne. Takie pomysły budzą skojarzenia z najczarniejszymi czynami w tych ostatnich naszych czasach i przeciwko temu mocno protestujemy. Mało tego, że to łamie prawa w Polsce, to też podważa sam sens istnienia wspólnoty europejskiej, no bo jeżeli to ma być swoboda przepływu osób tylko dla zaszczepionych, no to jaka to jest swoboda podróżowania, swoboda przepływu osób? To nie powinno być w żaden sposób ograniczone. Natomiast żeby to egzekwować, to będą musiały pewnie zostać przywrócone kontrole na granicach i w ten sposób sama swoboda przepływu osób stanie się fikcją.
Tak uważa Marcin Sypniewski, polityk Konfederacji, wiceprezes Partii Wolność. Dziękujemy za wizytę w studiu i za rozmowę.
Dziękuję bardzo, do zobaczenia.
Polskie Radio PIK.